Wam pokazać, jak to działa.
U mnie w sklepie.
Masz w sklepie tłok?
Mam.
A masz lepki tłok?
Mam.
Zwykły lepki, dobra. Dzisiaj live będzie bardzo krótki. No powiedzmy sobie, że tłok ustawimy z tej strony. Wpadać w rogu.
Czemu się nie wyświetla live?
Tak, nie wyświetla się, jak już jakiś widz jest. No właśnie. Dobra, to musiałem sobie przesunąć kawałek dalej. To od razu to zrobię, żeby wiadomo było, o co chodzi. Pyk. No w takiej zasadzie, że u mnie jest cały czas zamknięte, nie?
Transmisja rozpoczęta 94 sekundy temu.
Dobra, to ja sobie później połączę najwyżej. <clears throat> Ale tu najważniejsze mamy tak. Podstawową rzeczą to jest tak. Standardowo tak byśmy robili do sortownika, tak? Mechanizm i od tego ciągniemy z jednej strony powiedzmy do tłoku, który będzie się otwierał. Tak u mnie widać. Z drugiej strony akurat pociągnąłem od innego bloku. Pociągnąłem sobie od bloku, który jest dawany impuls z sortownika. Ten impuls tylko sobie dojdzie do podajników, które wpuszczą tak, żeby ustawić, żeby tu brakowało jednego diamentu, do tego, żeby one ruszyły dalej. No, najprostsze co może być, tak, wrzucimy sobie diamenta.
Wejście się otworzyło, tu zostały puszczone kolejne diamenty, które uzupełnią lukę. W ten oto sposób za każdym razem będzie ten obiekt normalnie działał, tak? Wiadomo, że jak nawrzucamy pod rząd diamenty, no to po prostu wejście będzie troszeczkę może poświrować, ale się otworzy tyle razy, ile powinno. No chyba że diamenty po prostu jakieś niektóre przerzuci do skrzynek na śmieci, bo też tak czasami bywa. Niestety na tą chwilę innego mechanizmu nie da się zrobić, bo lejki przy sortowniku wrzucają po 3 itemy. Chyba tylko na tym serwerze tak jest, bo na innych serwerach się nie spotkałem z czymś takim. No i to w sumie tyle. Mechanizm można zrobić ogólnie dużo mniejszy. Ja zrobiłem tak, no bo musiałem sobie przypomnieć, jak to działało. I trochę sobie tutaj poutrudniałem życie. Bo nawet jakby się chciało, to można było jeden podajnik dać z jednej strony, drugi z drugiej. Ja sobie dałem takie, oczywiście to jeszcze później sobie zabuduję. Tu powiedzmy, że będzie się wrzucało diamenta. Tu będzie otwierał cały mechanizm. Tu będzie otwierał tłok. To w zasadzie tyle. Wrócimy sobie. Wstaniemy. Mam nadzieję, że się dobrze ustawiłem. No i działa. No i to tyle. Zapis tego live oczywiście będzie cały czas na kanale, żeby gracze wiedzieli, jak <laughs> zrobić ten mechanizm, bo wiem, że bardzo dużo ludzi po prostu nie wie, jak on do końca działa. No to jest tylko kwestia tych dwóch podajników, że one muszą być. Aczkolwiek można byłoby też zrobić na jeden i powiedzmy na przykład zrobić wejście na 2, czy tam na 3, to wtedy bez podajników, tak? I wtedy wejście na prążkę kosztowałyby 3 diamenty, a nie jeden. W sumie to tyle. Dzięki i zostawcie suba, łapkę w górę, jeżeli się wam ten filmik przydał. No i to tyle w sumie. Do następnego.